Cześć wszystkim. No i co? Zaczynamy wschodni trip. Pięknie jest. Jesteśmy na, na tajemnym zbiorniku. Zbiornik tak zwany zabójców. I co będziemy łowić? Tutaj zawodowiec się szykuje na karpie. No, proszę. Poważny zawodnik.
Cześć wszystkim.
Tak.
Tak.
O.
Łowisko zabójców.
O. Tak.
Zapraszamy wszystkich serdecznie.
Ale nie powiemy gdzie. Bo, bo nam, bo nam
Zgad- zgadnijcie.
No to cześć.
setki... No. No. Tak. Gospodarz, proszę bardzo. No i co, co, na, co na tym zbiorniku?
Może do akcji.
<laughs> Panie gospodarz.
Szczupaki, sumy, sandacze.
Setki tysięcy, prawda?
Setki tysięcy, setki tysięcy.
Tak jest.
No może troszkę zmniejszyć. Tysiące.
Tysiące. No dobra. Dobra. I będziemy łowić.
Dobrze, do, do akcji.
Do następnego.
O.
Proszę.
Proszę. Stoją wszystkie pojazdy.
O. Mogę jednego wiaderka użyć?
O. No i co? A ja będę się szykował na jakiś spinner, może coś tu złapię. Chociaż bez pontonu to ja nie umiem. To nara. I co? Jest? No jest.
To jeszcze jest, ale jest.
Jak się z zawodowcem jedzie na karpie, to i karp jest, kurczę. Dobra, już podbierak mam. Nie będzie łatwo. Tutaj musisz go. Mhm. Ale, ale walczysz, facet. Ale wenda się gnie. Duży? Jest dwa kilo? A? Coś jest. No karpik.
No to jest woda zabójców, no.
A. No karpik. Na lekkim zestawie. Klasycznie. No to. Proszę, chłód. Nie ma żadnej podniety. Tak. Hamulec odpowiednio wregulowany.
<laughs> Czyli w ogóle.
<laughs> Jest.
Dawaj go.
Jest mój. Dawaj go.
Ale walczy.
On ma pół kilo. On tak walczy?
No.
Bo nie widzę go w ogóle teraz. Ty, nie mogę podebrać, bo...
Dobra. Dawaj.
O, gratuluję.
Dziękuję, bardzo dobra robota.
Czekaj, dawaj.
Luks.
Piąteczka. <laughs> Jaki karp. <laughs> Roż. Umie się łapać karpie? A matę masz?
Tak.
Masz matę?
Mam o tutaj.
I jakiś środek do odkażania? Hmm. No proszę.
Ba- bardzo dobrze zacięty.
Hmm. I co? Beretujemy. <laughs> No.
Kurna, przedziurawił się na wylot. Jak ja to wyłączę? Dobra, wyłączę.
No co najpierw? No wyłączamy, bo teraz już operacja i zaraz pokażemy, jak się z niego już będą tego.
Filet.
Były filety. Na razie. Przyznać, że nie mam warunków do spina tutaj. Nie ma gdzie rzucać. Drapieżcy są tam po drugiej stronie, przy trzcinkach, a tutaj, tutaj jest pustynia, a jednak nie mam środka pływającego. No i taka to robota. No nic, ale potowarzyszę karpiarzowi. Karpiarz tu uczę. Już jeden jest zaberetowany. O, już w wiaderku. No.
Dzisiaj metody no kill nie uznaję.
Ale to są karpie. Dzisiaj będzie barter. Za karpie będą ciasta, jajeczka, wszystko będzie. <laughs> No. Łapiem dalej. Pomóc, bo wjeżdża następny karp. A, gdzie jest podbierak? Jest, ależ.
Dobra, dobra.
Nie ma co jak z zawodowcem jechać, kurczę, o. Jeżdża karp. Dobra.
O, ten jest chyba większy. Zobacz, co się dzieje.
No.
Dobra, dobra.
O. Jest karpicho. No co zrobić? Jak ktoś umie łowić, to ciągnie karpie.
Kolacja dzisiaj będzie.
Będzie. Aha. Walczy? No chyba idzie ci w trawę. Musisz tutaj go skontrolować. O. A taki sam.
No dobra, ale silny.
Taki sam. Ja już tam czekam na niego. O. Dawaj, panie. On jest karpen. To jest zasiadka karpiowa. O, walczy, walczy. Trochę mały podbierak masz. Jak ci weźmie taki kurczę dwadzieścia kilo i co? A ten większy jest jednak. I silniejszy. O, duży. Duży. No.
O, tak właśnie, fachowo bierzesz. No proszę, no jest. Kurczę, pojechać z takim to będą ryby. <laughs> Zawodowo. Dobra. Wyłączam, bo nie będzie, nie będzie widzów to interesowało, co dalej z tymi karpiami. <laughs> No proszę. O, jest dwa i pół kilo.
Woda zabójców, polecamy.
O.
No większy, większy.
Weź go trochę.
Co?
Jest następny zawodnik. Moja szkoła. Po prostu ja tu nie muszę się wykazywać. Wystarczy, że, że jeden łapie. Ciągniesz go. Jest karpen. Jaka wielkość?
No, klasycznie między dwa, dwa i pół.
O.
Mniejszych na wodzie zabójców nie uświadczysz.
Nie.
Daj mi podbieraj.
Ja mówię, że sam sobie radzisz. Proszę cię bardzo. Proszę. Dobrze wcięty. O. Eee, nie tak łatwo podebrać samemu. Widzisz? Jest. Będę kładziesz. Do góry tak. O, w ten sposób. Bardzo dobrze. Nie, nie podnoś tak. O, większy.
Większy.
Ten duży. Ten duży.
Rekordowy.
Och, kurde. No to ja mu już daję ze trzy i pół. A trzy i pół. Proszę. Takie się łapie ryby. Dobra. Trzeba umieć karpie łowić. Dobra.
Dobra, tak.
Weź, bo zaraz poleci tam w krzaluny. A wyłączam. O Jezu! Ale branie! Panie! O, bierz drugi. Będę ci, kurna. Dobra. Ja biorę. Dobra, dawaj, dawaj. Chyba że się już spiął. O.
Siedzi? O, siedzi. Proszę. Tamtemu, y, tamtemu coś pomogę. Siedzi, ja zaraz tu będę cię filmował. Tylko tamten może uciec. To tamten musi dostać beret. No. I co tam się dzieje? Jest? Tu go wprowadzisz? Elegancko.
Nie wiem, czy wędka wytrzyma.
Duży?
Ale ładnie się kieła, co?
No. A trochę to nagrałem. Uff. Ciekawe, czy smaczne, co?
Tu stąd co najlepsze.
No.
No, jedź.
Czekaj, czekaj, bo mi się zawinął. O, o, o. Oż.
Dobra, chyba już starczy.
Pięknie. Zawodnik, kurna, daje. I uzbrój, ja się zajmę skrobaniem.